Mamy jeszcze obliczyć pracę użyteczną. Co to jest ta praca użyteczna? Otóż każdy gaz, który pracuje w cyklu zamkniętym, to jest gaz w silniku cieplnym. I wówczas mamy taką sytuację, iż gaz rozprężając się wykonuje pracę nad otoczeniem, a potem musi wrócić do stanu początkowego i ponownie wykonać taką pracę. Ale ten powrót nie odbywa się za darmo. Otoczenie wówczas wkłada pracę, wykonuje pracę nad gazem. Praca użyteczna, ta, którą możemy wykorzystać, jest to różnica prac wykonanych przez gaz nad otoczeniem i otoczenia nad gazem. Zatem, jeśli przyjrzymy się wykresowi zależności ciśnienia od objętości, to na tym wykresie praca wykonana przez gaz jest równa polu tego trapezu jeden, dwa, sześć V jeden, dwa V jeden. Natomiast praca wykonana nad gazem przez otoczenie jest równa polu prostokąta jeden, trzy, sześć V jeden, dwa V jeden. I różnica tych pól to praca użyteczna. Liczymy ją jako pole trójkąta, różnica tych prac. A pole trójkąta to jedna druga wysokości razy podstawa, czyli jedna druga trzy P jeden minus P jeden razy sześć V jeden minus dwa V jeden. Znajdujemy, że jest to równe cztery P jeden V jeden, gdy podstawimy wartość ciśnienia i objętości, to znajdujemy, że wy-, wykonana praca użyteczna, ta z prac, z pracy wykonanej przez gaz, którą możemy wykorzystać, jest równa dziesięć do piątej dżuli.